Widzowie. Usiądźmy sobie i na spokojnie porozmawiajmy. Ogólnie dziękuję wam bardzo, jak już widzieliście mój film, za całe osiem subów. Naprawdę dziękuję. Mam nadzieję, że dobijemy dziesięciu. Wierzę w was. A teraz ogólnie niedługo robię Q and A, żeby się z wami po prostu bardziej poznać, nie? Mam nadzieję, że będziecie pisali. I swoją drogą, jakby ktoś pisał, co to jest U_super, to ja wam od razu wytłumaczę. U_super to jest po prostu mój nick. Na przykład Give, no U_super, nie? U_super to jest mój nick, a ale powiedziałem na kanale U_super w jednym filmie. A to jest Kamil, bo tak mam na imię, nie? No i ogólnie powiedziałem tak tylko i wyłącznie dlatego, bo jakby nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale miałem bardzo dawno temu taki kanał. Może nie aż tak bardzo, ale no temu, dawno temu. I po prostu on mi do-, niedobrze wychodził, jeszcze na komputerze taty, czy tam laptopie, więc też nie mogłem nagrywać. A teraz, gdy mam swój, założyłem nowy kanał, tamten rzuciłem. Miał tylko dwadzieścia subów, ale mam nadzieję, że przebijemy mój stary kanał. <laughs> Będę robił dla was jak najlepsze filmiki, ok? Niedługo może nauczę się edytować, bo szczerze jeszcze nie umiem. A więc to tyle. Piszcie pod tym filmem pytania na Q and A.